Drogie Łukowianki, drodzy Łukowianie,
Kochani,
Drodzy mieszkańcy, nasi przyjaciele, znajomi, współpracownicy, sąsiedzi.
okres Wielkiej Nocy to czas budzącego się życia.
Życzę Wam zdrowych i spokojnych świąt Wielkiej Nocy.
cieszmy się ze zmartwychwstania Pana i rodzącej się do życia natury.
Z okazji świąt życzymy pogody ducha oraz pogody na zewnątrz.
Życzenia kierujemy dla wszystkich tych, którzy będą przy stołach świętowali, również dla tych, którzy będą w podróży.
Niech w najbliższych dniach zagości w waszych sercach radość i miłość.
Wielu radości i miłych chwil w gronie osób, które kochamy.
Spokoju przy wielkanocnym stole.
Smacznego jajka i mokrego dyngusa.
Abyście po prostu byli. To jest najważniejsze, abyście byli ze swoimi rodzinami, byli tam, gdzie powinniście być.
Aby najbliższe dni były okazją do chwili wytchnienia od codziennych problemów, codziennych zmartwień.
Cieszmy się ze zmartwychwstania Pana i rodzącej się do życia natury.
Abyście ten czas spędzili w spokoju, w miłości, w zrozumieniu, z rodziną.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Niech zmartwychwstały Pan prowadzi nas zawsze prosto i bezpiecznie do celu.
Wesołych świąt życzy Stowarzyszenie Alternatywa dla Łukowa.
Chrystus zmartwychwstał, alleluja!